Dobra, być już. Być już, być już. Starcik, to lecimy. Oh. Pufik. Lecimy na speedzie. Mówię, kurde, człowiek by chciał pograć w tyle gierek, ale tego czasu brakuje. Czasu brakuje. Że gdyby człowiek się utrzymywał tylko i wyłącznie z giercowania na, na Twitch czy gdzieś tam jakiejś innej platformie, to o, jeszcze, to jeszcze. No niestety. Trzeba pracować. Trzeba pracować. Trzeba na chlebek zarobić. Bo samo nie przyjdzie. A, w górę trzeba iść. Eee. Czy wrzucam build Rogana? Mogę, wrzu mogę wrzucić build Rogana? Bo naprawdę świetnie mi się gra tym buildem, muszę powiedzieć. Co tam jeszcze jest? Tam coś jeszcze jest. Tam jest jeszcze jakiś ten stworek. Chociaż momentami mam wrażenie, że trochę, trochę squishy jestem, ale to pewnie ze względu na to, że mało użytka i trochę jeszcze reski ten niepodresowany, zwłaszcza jeśli chodzi o fizykala, nie? Jak mi coś dygnie z fizykala, no to trochę leżę sztywno. Tu, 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 tu. Ale tak to tnę, kurde, jak ta lala. No i pięknie. Co tu jeszcze jest? Spadaj na drzewo. Wierz mi to. I tu jest jeszcze.
Hello. Otwieraj portala. Nice. A pamiętam, kurde, jak grałem w Early Accessie, to kurde, jak się mordowałem, nie? W momentami, nie? Żeby, żeby niektóre monolity porobić, nie? A tak to, kurde, teraz to... Pff. Ale leci ile wlezie. Chociaż jak wszedłem do Temporal Sanctum na ten osiemdziesiąty poziom, no to kurde, główny boss mnie trochę zmiótł z planszy. Ale ponad trzy czwarte H P mu zeżarło. Tu, tu.
Easy. Too easy.
No dawaj, dawaj. Amuleciki? Nie. To się nam nie przyda. Elegancko. No, w końcu żeśmy ubili tego głównego bosika. O. Lowetsy, pięknie. Nice, nice. Tu, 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 tu. Stability. Dobra, to chcemy zrobić. Potrzebujemy tych zwoi.
Uuu, dwadzieścia sześć tysięcy tam widziałem? Kryta, nice. Damn. Ciekawego. O, kolejna kapliczka. Nie pogardzę, nie pogardzę. No i cyk. Cyk. Kolejne. Mm, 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 mm.
Huh. I won't forget.
Zacząłem się zagłębiać w muzykę japońską poza anime openingami. Nie powiem, fajne jak się to słucha. <laughs> No, no. Ładnie, dokładnie. O Jezus Maria, ile, ile ja lat, kurde, siedzę w tym już, szczerze powiedziawszy, ja nic za bardzo poza mm, japońską muzyką, a w tej chwili głównie ostami z animców, to ja nic za bardzo nie słucham innego, nie? Szczerze powiedziawszy, nie? U mnie tak to właśnie wygląda, nie? U mnie głównie, głównie J-Music. To nie, yy... Nic nie rozumiesz, ale buja. Ale nie jestem się wstępnie postawkałem ci. Nie powiem emeryturę na jakiejś japońskiej wsi, brzmi kusząco. No, no. Powiem ci szczerze, że to by było zacne, nie? To by było zacne.
A ja tam coś tam kumam z japońskiego, jeśli chodzi o jakieś słówka, zwroty. Coś tam jestem w stanie już zrozumieć po tylu latach. Czy sam byłbym coś w stanie wydukać? Pewnie tak, nie? Łamaną japońszczyzną, ale tak. Najlepsze, najlepsze jest to, że jeśli chodzi o anime, to ja zacząłem już w bardzo młodym wieku oglądać anime, tylko że wtedy nie wiedziałem, że to jest anime. Bo najlepsze jest to, że Generał Daimos jest anime. Yattaman, Yattadetaman, Tygrysia Maska. To wszystko jest anime. To jest najlepsze, nie? I ja to oglądałem. Nie wiedziałem wtedy, że to jest anime, nie? Ja mówię, bajka, nie? <laughs> A to jest anime. Także za młodego już, kurde, whip totalny, nie? A jeszcze jak weszła czarodziejka z księżyca. O Jezus Maria. Heck W. Kiedy to były czasy? O Jezus, to były dziewięćdziesiąte lata na pewno? Wtedy to wszystko leciało na R T L siedem? Wtedy było? Bo to było... Najlepsze było to, że to było z francuskim dubem, czyli okrojone wersje, nie? Ocenzurowane, nie? Yy, czyli yy, to było anime, które było oryginalnie, oryginalnie po japońsku. Na to był nałożony francuski dub i z tego z, yy, tłumaczyli jeszcze yy, z polskim dubem, nie? <clears throat> Więc grubo. <laughs> Postawić sobie chatę na jakimś wzgórzu, jednopoziomową, tradycyjną i żyć i nie umierać, chodzić w yukata. I klasa, no, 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 dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Jej, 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 tu za dużo nie ma, kurde, nie. Jakbyśmy poszli w tą stronę, kurde.
A jakbyśmy poszli w tą stronę?
Easy. Too easy.
Teraz sobie jeszcze jakieś dungeony porobimy. Żeby te przepowiednie wysiekać. Ciekawe mi one. Eee, no ja ci powiem, że oglądałem anime z bratem w już dwa dziesiątym, kiedy miałem sześć lat. Jakiś Dragon Ball, nie pamiętam, potem Pokémony, czy klasyk w sumie. Jakaś była przerwa sporo, spora mega, bo zapomniał o tym człowiek jakoś teraz człowiekiem z trzysta czterysta <laughs> obejrzałem spokój, który jest tylko na dwieście pięćdziesiąt bank. Duża inwestycja i nie wiem, czy polecam, bo na Russell to się nie opłaca, ale wygląda majestatycznie, no no. <laughs> No, tak to właśnie jest, jak człowiek zapomina o czymś, nie? Bo inne rzeczy wchodzą, nie? Ale dasz radę. Ja czasami, ja czasami umiałem mm, czytać, co prawda akurat online, ale umiem też czytać maniakalnie mangi, nie? I to dosłownie maniakalnie, nie? Takie, że na przykład po parę godzin, kurde, ja kończyłem całe tomy, nie? Wręcz bym powiedział. Gdzieś tam nocka, trzecia, kurde, czwarta, kurde, i mówisz, kurde, już ta godzina? Kurde, dobra, do, dobra manga, nie? <laughs> Tak to właśnie się kończyło nieraz, nie? I tak to się nieraz kończyło.
Yes.
Z tym czytaniem. Teraz, żeby sobie walnąć całą serię Berserk, jako wyszła w Polsce, to trzeba mieć z tysiąc tysięcy złotych przygotowane na P R K. <laughs> No, no niestety, nie oszukujmy się, manga, mangi są akurat drogie. To tak samo jak figurki, nie? Figurki są jeszcze droższe, nie?
Może jak mnie któregoś dnia chwyci, to zamiast gier to będę, albo i sprzętu komputerowego będę kupował figurki, nie? Ale jeszcze aż takim pojebem to nie jestem. <laughs> Hmm. Musiałbym sobie specjalną gablotkę, kurde, kupić na te figurki. Hmm, typowe szefie, Jezu, jak się, do, e, się to czyta, dobrze się to czyta, to jeszcze jeden rozdział i ty skończyłeś wszystkie tomy. Dokładnie, dokładnie. A jeszcze jeden, a jeszcze jeden, nie? A jeszcze jest młoda godzina, jeszcze jeden, nie? I później, kurde, masakra. <laughs> I później masakra, nie? Mm, mm. A tu jeszcze jeden, tam jeszcze jeden. I tak to właśnie idzie. Dlatego kocham hack and slash, bo idzie, idzie sobie, kurde, na chillku pogadać jeszcze przy okazji, nie? Po, poza... Po, poza siekaniem milionów stworek. Dobra, tak. Uuu, osiemnaście tysięcy, nice. Dawać mi tu kapelę. Gdzie to jest? Aha, tu jest jeszcze ten. Tak? Ale ładne kryty wchodzą, to trzeba przyznać. Spadać mi na drzewo. Chamy jedne. A, a, zaraz doczytam, zaraz doczytam. A tutaj srogo się dzieje. Nie chciałbym paść.
That was close.
To marnotrawstwo jest.
Tutaj zaszedł? Ciekawego. Co do figurek, to jest naprawdę już drugi biznes liczony w tysiącach za jakieś poważne przedmioty. Tak, tak, tak. No, no. Niektóre figurki, kurde, no to tysiaka, kurde, no nasze potrafią kosztować, kurde, a niektóre to tysiąc dolców, kurde, no to wtedy to jest, nie wiem, tam cztery pięć tysięcy, kurde, figurki, nie? No ale to też za tym też idzie jakość, nie? Ale no mówię, to już, to już naprawdę burżuazja i totalne, kurde, odloty kupują takie rzeczy, nie? No takie standardowe figurki, no to nie wiem, od stu pięćdziesięciu chyba się zaczynają takie naprawdę już ten lepszej jakości, bym powiedział. Czy tam żadnym znawcą to ja nie jestem, nie? Żeby było. Życem jest spory. Tak, no dziesięć kafli, no niektóre to też jeszcze dziesięć kafli, ale takiej jeszcze nie widziałem. <laughs> I mam nadzieję, że nie zobaczę. <laughs> dziesięć kafli to już tam grubo, grubo bym powiedział. A tam jakość. Jak anime dziewczynka będzie w stroju królika rodem z Playboya. Oj, ten kurde, jakiś strój królika, panie, w bikini, i, i, a nie tam jakiś strój królika, tam. Panie, w bikini. <laughs> Hashtag Tifa, Final Fantasy, Rebirth. <laughs> Coś to wyjdę na dysk i zaraz znajdziemy jakąś figureczkę za więcej niż dziesięć tysięcy. Nie, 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 no naprawdę nie musisz mi pokazywać. <laughs> dziesięć tysięcy to ja mam porządną grafę, <laughs> którą wykorzystam jeszcze. Figurki za dziesięć tysięcy, to co ja zrobię z taką figurką za dziesięć tysięcy? Kurde, co ja będę się spuszczał, kurde, nad nią? <laughs> No. Sam sprawdzić. <laughs> O. O. Postawię na półce i będzie e, się kąpał w jej majestacie. Dobrze wydane. <laughs> No i drugie dziesięć tysięcy na, na jakąś taką ekstra kurde półeczkę, nie? Do tych... E, mm, do tych e, figurek, nie? <laughs> Kurde, ale tutaj bieda jest, kurde, z tymi, nie? No dobra, dawaj mi tutaj expa chociaż, nie? Dobra, mieliśmy kurde ten dungeon zrobić, robimy ten, dalej to, nie? Dobra. Lecimy dalej.
Ha. I won't forget.
Co to teraz te figurki, kurde, tutaj lecą, kurde, te idole. Figurki, hashtag. <laughs> A to idole. A nie figurki. No dużo tych figurek w głowie. Widzisz, wujek, to mi zrobiłeś? Kurde, figurki mam tylko w głowie teraz. <laughs> O ku... What the hell? Co tam popadało? Okej. Kurde, ile tych kluczy tutaj popadało. Holy Jesus. No. Prawda wychodzi na jaw. Tutaj ma w kluczy w sferze ryżowego powieści jak anime. A jak, kurde, a jak? Tak to się żyje.
I tak to się żyje. Dobra, gdzie my tutaj mamy? Tu są legi nasze, dobra. Mm, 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 mm. Klucze na razie tutaj sobie popykamy. Totemy nasze. Kładaj mi. To może for crafting. Same pasy widzelu. Um, to jest sell. Um, to przemylimy.
Yes. Yes.
Pięknie.
Take care.
Ech. Znalazłem jakąś anime figurkę za, e, za dwadzieścia siedem tysięcy dolarów typowego anime dla ludzi z dużym zapotrzebowaniem na damski dotyk i tempo. <laughs> dwadzieścia siedem tysięcy kurde dolarów, nie masakra. Masakracja. Mm, gdzie to było? To było P, nie? O. Co my teraz będziemy chcieli, kurde, pykać, kurde, nie? Mm. Jest typowo pod rogue'a. Co tu my tu mamy w ogóle jeszcze? Pewnie powinniśmy bardziej pykać Hooked Blade, Chance to Shred Armor. No właśnie, kurde. pięć punktów shreda. Co tu jeszcze mamy takiego, co byśmy mogli, kurde, popykać? Glancing Blow może jeszcze być. Jest pięć plus siedem punktów. E, to jest dwanaście punktów, czyli to jest dwanaście leveli. Mm-mm.